Nie ma sensu, jak mam 18 tysięcy tylko. Żadnego bossa nie zabiłem, tylko tak. Oni się zaczną budzić, prawda? Ty się obudzisz? Tak, bo była przy tobie wiadomość. Czy to jest boss? Ty byłeś bossem kiedyś. I tyle? Dobra, on był bossem, przy którym było dużo ścian do klikania, więc może jakaś ściana jest do kliknięcia. Nie, po prostu kurwa. Just like that. Boże, jak wy robicie kurwa dużo damage'u. Dobra. Otworzyły się kolejne drzwi. Czy wy będziecie w każdym jebanym przejściu? Kamień klucz Farosa. Jednak smoczy ząb. Tak. Tak. To jest takie świetne, jak mogę ich po prostu rozplaskać. Ty wyglądasz, jakbyś miał się obudzić. Jak mogę ich po prostu rozpłaszczyć na ziemi, to jest takie satysfakcjonujące po prostu. Pilnują ruin zamku. No to ma sens. To ma sens. Okej. A tu mi ktoś otworzy? Okej, kolejny. Też zapali światło? Czy co zrobi? Tak, zapali światło. Po co? O nie. To nie tak miało wyglądać. Okej. Czyli tu w każdym, jak mnie mam, będą... O Jezu. Strażnicy ruin. O nie, zobaczył mnie drugi. Fuck. Ja bym chciał, żeby oni sobie poszli. Albo chociaż jeden, żeby sobie poszedł. Fuck, dostał w tarczę. Okej, oni się chyba resetują i nie chcą tu podejść za blisko, to dobrze. No nie, czemu w tarczę? Okej. Dobrze, że dopiero dwóch mi się pulnęło, jak już tych wszystkich małych gówniaków zabiłem, więc... Dobra, come out, come out. Ah, shit. Okej. Trochę tego poiza mam, więc dobrze. Jak chcesz większy młotek, to DLC, tylko że on nie wygląda zgrabnie ani nic. On nie musi zgrabnie wyglądać, ważne, żeby był skuteczny i żeby miał duży damage. I miał duży zasięg przede wszystkim. O, dobra. Królewskiego żołnierza +1, pięknie. Bo ja mam po prostu królewskiego żołnierza. No to 2,5% więcej. To dzięki temu mogę chyba teraz coś cięższego nosić. A nogawice z Drangley? Bo tych Alon nie mogę ciągle. Kurde, brakuje mi 0,5%, żeby tego Alona nosić, no. No nic, dobra. To ma też dużo poiza, ale jest cięższe. To ma więcej poiza? Ma więcej. No dobra, niech będzie. Z wyglądu jest ogromny, z 2-3 razy większy niż smoczy ząb. O fuck. Brzydko te spodnie wyglądają, no ale trudno. Wielki miecz czego? Halo, przeklikałem. Wielki miecz. Nie, to już miałem. Brr, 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 brr. Mastodonta, czyli dobrze. Myślałem, że źle przeczytałem, ale jednak. Wygląda jak Zweihander po prostu. Tylko taki krótszy trochę. Ojej. Wymaga 70 siły. Strażników ruin po ich ciuchy? O, z tych dużych lecą ich ciuchy? Nice. Ale to chyba jakoś nie przemawia mi do nich. Znaczy mi ich... Nie przemawia do mnie ich stylowa. O, w ten sposób. Ty wyglądasz, jakbyś się miał obudzić. Nie. Dobra, ale chwila. To jest drewniana skrzynka, która nie jest mimikiem. Cały set fajnie wygląda poza czapką. No właśnie ta czapka jest taka strange, bym powiedział. Zamarznięty kwiat, który jest kluczem? O. Prowadzi do nieznanej krainy. Okej. Jak tym smoczym zębem chcę grać, to chyba muszę się zaopatrzyć w trochę proszku naprawczego, bo jakoś mam wrażenie, że te duże bronie się szybciej psują. Są raczej zrobieni na styl golemów, a nie ludzi. A, stąd ten hełm. No to możliwe, to możliwe. Nie waż się. Wspaniały widok, powiedzmy. Próbuj skok. O nie, oni się obudzili. Ktoś się kurwa obudził. I don't like it. Czy to mi zepsuje cały ekwipunek? No, coś się obudził, ja to słyszę. Wiwat dla ukryta ścieżka. Nie, chyba nie. Próbuję atak. Kurde no. O, to rzeczywiście. Chciałem powiedzieć, że mam wrażenie, że te bronie... Że te gówna mnie trolują, ale... Niedługo dajesz pierścień wzmocnienia plus 2 spowalnia degradację ekwipunku i broni. O, ale czy ja to aż tak chcę? Chyba wolałbym... Co? O Jezu, coś na mnie pluje z góry. Halo. Ja ciągle słyszę, że coś się obudziło. Ej, no nie. To mi się na dole obudziło coś? Nie, ewidentnie na górze. Ja nie wiem, czy nie wolałbym po prostu się zaopatrzyć w milion proszku naprawczego i czasem sobie go zjeść po prostu. Ten item. Czy to boli? Mnie nie, ale mój ekwipunek pewnie tak. Więc... O, rychło kurwa w czas, idealnie. Pół godziny cię szukałem, nie wiedziałem, co się obudziło. To przyszedł kurwa, jak ja się zacząłem rozbierać. I jak chcę ten item? Grzybek Elżbiety. Au. Au. Okej, z powrotem. <laughs> Ubrać. Uderzenie w element otoczenia jak ściany czy posągi bardziej zużywa broń. Wiem, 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 dlatego zazwyczaj właśnie zmieniam na pięść, żeby pięścią pierdolnąć. Jak sprawdzam mimiki czy coś, żeby nie uderzać za bardzo po ścianach, ani po rzeczach, których nie powinienem uderzać. Błazna? Weźmy te zranglejk, bo tamte mi się nie podobały. Ah, czy wy się budzicie? Anyone? Wymagany atak. Zębem walił skrzynkę na raz. No właśnie, to już w ogóle kolejna rzecz. Okej. That's some creepy shit. Okej. Migoczący tytanit. Czyli potrzebuję jeszcze 4. Au! Stop, ej! Myślałem, że już się zużyły te pułapki, halo. Czyli to im z oczu leci, tak? A ty się obudzisz, bo masz koło siebie podpowiedź. Okej. Okay. Strzały wielkie. O, to pocho, stop. Ej, punching. Wspomniała smocza kość, okej. To mi się... A, brzydki obraz, brzydki, nie podoba mi się. Strasznie chujowe. O, fuck. Bezimienny, o fuck. Okej, daj mi teraz wyjść i się podleczyć. Please. No nie, nie tak to miało wyglądać. Halo, gdzie jest mój poise? No nie! Nie gadaj, że mnie takie gówno zabije. Ach. Biedna Licia? Nie wiem, kto to jest. Chciała mnie zabić, więc musiałem jej wpieprzyć, sorry. Okej, dobra. Tam się obudziło masę kolesi z kuszami, co mi się trochę nie podoba. O Jezu, o fuck. Okej. Zakładam, że ten koleś nie potrafi... Fucking hell. Nie potrafi chodzić po drabinie. Prr, królewski wielki miecz. Ta kleryczka z początku gry. O!
To sprzedaje cuda w wieży Heide. A proszę. To czemu ona chce mnie zabić? Halo, co ja jej zrobiłem? I didn't do anything. To biedny ja, bo ona chce mi wpierdolić. Okej, czyli tam mogę z... A, to oni się pewnie kurwa obudzili i dlatego takich słyszałem. Ty gnoju, bo ja jestem koło ciebie. Ja tutaj przecież na dole byłem. Okej. Deep. A, fucking hell. Kto mnie tam widzi jeszcze? Czarny łuk myśliwego, żelazna strzała. Tu nie widzę nic już. Okej, chyba wszystko co chciałem to dostałem. Ognisko niedaleko. Okej. To się przyda, bo mój smoczy ząb już tak ledwo dycha. Jak on to zablokował? Halo. Jesteś mobem z początku gry. Nie masz prawa takich ataków blokować. Ba, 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 ba. Ominąłem wiadomość? Jaką wiadomość? Drabiną w dół? What? A, że tutaj? A, okej. Nice. Dobra, to ja bym chciał wrzucić sobie dosłownie jeden level tylko w wigor. Wigor? Nie wigor. Tę statystykę, która mi daje, że mogę cięższe rzeczy nosić. Żeby mógł założyć spodnie normalne, takie jakie bym chciał. Wigor. Dobra. Ale przy okazji mogę też podciągnąć ADP. I teraz tak, ja bym chciał założyć... Czy wystarczy? Wystarczy. 69. Pięknie. Gdzie ja byłem teraz? Chyba tu? Zapomniana komnata? Yep. Tylko tak, teraz oni się będą budzić od nowa. Okej. A ja nie do końca pamiętam, gdzie oni wszyscy stoją. O, ten pan tak, zagruje się od razu. A, come on. Mógłbyś przestać blokować? Dziękuję. Rękawice z Fiana. Do góry. Zaraz obudzą kolejni strzelcy, tak? Czy nie? Cofnij się. Nie będziesz mi rozkazywać. Nie jesteś moją prawdziwą matką. O! Okej. Czy ona jest tak mogę ją zabić? Nie, i tak nie planuję, ale chcę zobaczyć ją z bliska, bo wygląda, jakby była jakąś lalką po prostu, a nie... Dziwnie wygląda. Dobra. O. Czy tu jest ten podwójny boss, którego ja pamiętam? W razie czego sobie szlam przygotuję. Tak. This is it. Tylko tak, na razie jest jeden. Fucking hell. O! Fuck. A, bo drugi jest na górze od razu. Okej. Okej. Chwila. Tego co pamiętam, to ten drugi ma chyba dużo mniej HP, co? Bo ja pamiętam, że go chyba zabiłem jakimś cudem jako pierwszego, jak zobaczyłem, że ma tak mało. Dobra, kij z tym. Spróbujemy wszystko skipnąć, zobaczymy, czy w ogóle drogę pamiętam. Długa nie jest na szczęście.
Okej. Tam je może gdzieś pod tym jego... A, fucking hell. Tak, on ma dużo mniej HP. A, fuck, nie zdążyłem. A drugi atak, kurwa, za mało staminy. No nie, gdybyś nie odskoczył. Kurwa, gnoju. Dobra, zjedz klejnot. Drugi snajperek. <laughs> Pozwól mu robić jego robotę. Ej, halo. Pozwoliłbym mu, gdyby jego robota nie przeszkadzała w mojej. Jakby, no. Tu mamy konflikt interesów niestety. To musiało się tak skończyć. Mogę iść tu i mogę iść tu. Czy któraś z tych ścian jest niewidzialna? Nie. Dobra. Ja chcę iść na górę najpierw. Nie wiem, czy to dobry pomysł. We will see. Chyba nie. Kto tam do mnie strzela? Na górze jakiś koleś, okej. Jeszcze się spotkamy. No to idziemy w dół. Przed tobą dziura. Skok? To pewnie będzie jakiś skrót, jakaś winda, więc sobie to olejemy. Wiwat dla tyłu. Ale co, coś z tyłu jest? O nie, dobra. Kto się będzie budzić? Wakey, wakey. Grubas. No nie mieszczę się. Nikt się nie budzi? O, duszek. Okej, to mi się nie podoba, że tu jest bo, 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 bo. Boże, jak to blida napierdala. Bardzo bym nie chciał umrzeć. Okej. Mogę go bić, jak jest na ziemi? Mogę. Pięknie. BEA Beautiful. Okej, to nie jest mimik. Czy metalowe skrzynki w ogóle mogą być mimikami? Stary młot rycerski, okej. To brzmi nieźle. Dzwonek kajfy i wielki coś tam. Brr, brr, brr. To jest ten, to ci, co mieli tamci. U, nie podoba mi się ten moveset. Mogą być? Okej. O, to pamiętam to miejsce. I tam na górze jest mimik. Tamtego na górze pamiętam. Come on, man. O nie, on żyga. Ło, jak ty masz chory damage, koniu. Ja bym chciał jednak na chwilkę się cofnąć jeszcze. Ty tu nie wejdziesz, prawda? Nie. Nie, nie szarżuj we mnie. Ło. Wolałbym go nie bić przy tych filarach. Co ty planujesz? Nie stać przy jego tylnych racicach. Dokładnie. O nie, miałeś umrzeć już. Dobra, nie gridujmy. Nie gridujmy, bo grid się zazwyczaj źle kończy. Właśnie, ja mam jeszcze do spalenia kawałek kości. Kurwa mać, bolisz. O nie. O nie.
Okej. I tak pierścień ochrony Goera, Govera? Czy to jest to? To jest to. Zmniejsz obrażenia otrzymywane od tyłu. Okej, mech, mech. Ktoś na dole jeszcze tutaj jest? Chyba nie. Tu są ci panowie. A, to już to tłumaczy, czemu tam był ich młot. Stary hełm, okej. Okej, na jeden ciężki schodzą. To piękne. Bestia, gotów, uważaj na skrzynię. Przed tobą pułapka. A to nie po drugiej stronie? Nie, to po tej stronie. O fuck. Chill out. Nice. Nodachi i skamieniała smocza kość. Nodachi brzmi jak jakaś katana. Fajny efekt wizualny daje ten pierścień. Okej, no zobaczmy. Uuu. Mam duszka na plecach. Ale zajebiście. O nie, on mnie przytula. Jakie to jest fajne. Nice. Mieli ciekawe pomysły w tej części Soulsów. No nie mogę powiedzieć, że nie. Mieli ciekawe pomysły. Dobra, czy ten? Nie, dobra. Czyli ja po prostu źle pamiętałem. Ja myślałem, że to... No zmień. Że to ta skrzynka jest mimikiem. Burza ognia, okej. Useless, jak dla mnie. No też pod piromancję... Tam chyba nie trzeba... Nie wiem, czy to działa jak w jedynce, ale w jedynce nie trzeba było mieć w ogóle statystyk pod inta, żeby piromancję używać. I w trójce chyba też. Okej, tu nic nie ma. Nope. Tam są jakieś drzwi i tu są jakieś też drzwi. Okej, tu ktoś chyba mnie chce z góry zajebać. O nie. O! A, też nie trzeba... O! Też nie trzeba statystyk, ale zwiększają damage. Okej. Serio? Co to za chora szarża? Pi, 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 pi. Czemu nie ma jakiegoś poise breaka tutaj? Halo. Myślałem, że jak mu jebnę dwie muki, to chłop się poskłada, ale widzę, że nie. Spróbuj cios w plecy. No nie wyszło. Uważaj na wróg. Palamy słońce. Okej, stamtąd przyszedłem. Tam byłem na dole wcześniej. O, okej, tu widzę, że się da iść dalej. A, i tu są te drzwi, które były dla mnie zamknięte, tak? Ja tu byłem, ja chciałem tymi schodami w górę iść. Czemu to brzmi, jakbym ja chodził po wodzie? A, bo tego nie otworzę. Nie. No, ruszaj się. Widziałem je, czy nie? One tam są dwie. Ja bym bardzo nie chciał za mocno im wchodzić w drogę, więc po cichutku, po troszeczku, tak sobie im... Pyk. Pyk. Okej, tamta nie dostrzeliwuje nawet. O, halo! Moje bełty. Weźmy drewniane, bo są... O Jezu, bo są tańsze. Okej. I z jedną sobie już na luzie poradzę.
O Boże, ono aż taki damage ma na melee? Serio? Kobieto, nie wyglądasz na taką silną. Okej, proszek naprawczy może się kiedyś przydać. Okej. Czy to jest mimik? Jeśli tak, to źle. Okej, na szczęście nie. Fragment butelki Jezusa. Okej, beautiful. Tak, i to są te drzwi, które były po tamtej stronie. Ale ja przyszedłem stąd po nieskrócie. Gdzie ja mogę iść teraz? Tu na dole nic nie widzę. Ani tu. Mogę się wrócić do mojego skrótu? Nie wiem, co miałoby mi to dać. Czy włączyłem windę w sali tam, gdzie było pełno kamiennych żołnierzy? Chyba nie, no najwyraźniej. Chyba nie. Nic tam nie widziałem. To się cofniemy zaraz, ale najpierw chcę ten oddać fragment Estusa. Okej, mam więcej czy nie? Nie mam. To jeszcze levele rozdamy. Albo nie, najpierw zjem wszystkie dusze, ale mam też do spalenia kościany pył. No już. Dobra, ile ja mam dusz tutaj? No trochę jest. Przy tym golemie nie ma żywych stworzeń, więc musisz tam kogoś przyprowadzić. A, czyli to w ten sposób działa. Jeśli przy golemie ktoś umrze, to on się wtedy obudzi dopiero, tak? Czaję, czaję. Bo tak właśnie myślałem mniej więcej, jak w tym pierwszym pokoju byliśmy, tam gdzie te Ruin Sentinel, tak. No, te właśnie. Strażnicy wchłania duszę. Okej, dobra. Tak to wyglądało, ale nie byłem pewien, czy to ma sens. Dobra, ADP do 2,5. Wigoru na razie nie chcę. Pójdźmy w Witę mocniej.